Posępny Czerep ostatnio, powiem szczerze, że przez większość ludzi nie zaliczyła dość dobrego przywitania. Masters of the Universe Revelations mieszało się po prostu między zażenowaniem a czymś nawet dobrym. Tylko teraz tak. Teraz Netflix przygotował kolejny reboot He-mana, tym razem w 3D. Tylko, uwaga, uwaga, spokojnie, spokojnie, nie rzucajcie się. To wcale nie jest złe. Też tak myślałem, chociaż sam wygląd He-mana pozostawia wiele do życzenia. Ale zapraszam was do małej analizy i omówienia nowego He-mana i Władców Wszechświata 2021. Mówię o tym 3D, nie mówię o objawieniu. O objawieniu zresztą wyrażałem się w poprzednim filmie. Po prawej stronie macie zresztą odsyłacz do tego filmu. Więc zacznijmy od początku. 10 lat temu miał nastąpić wielki przewrót w Królestwie Eternum. Tak się nazywa główna stolica Eternii. Tak, bardzo kreatywny, ale przynajmniej nie nazwali tego Eternia Capital City. No w sumie Eternum lepiej w zasadzie brzmi. Książę Keldor, brat ówczesnego króla, próbował zdobyć potęgę posępnego czerepu na własny użytek. Jednak, tu się można domyślać, w sumie to nawet zostało fajnie przeprowadzone. Niestety Keldor wybrał źle. Dzięki czemu samo berło, które ówcześnie wybrał jako symbol władzy w cudzysłowie, przemienił jego samego, ale nie, to później. Po prostu powiem, że przez to berło został przeklęty i do gry weszło zupełnie coś nowego, czego w He-Manie nie było, czyli moc chaosu. Natomiast sam Adam zaginął, a jego znajduje plemię tygrysów. Wśród nich oczywiście jest nasz kochany Cringer, który nie jest wcale taki strachliwy, jak się można było wydawać. Można powiedzieć, że bohaterowie, których znaliśmy wcześniej, już kompletnie nie są tymi, którymi znaliśmy wcześniej. Man of Arms nie jest już napakowanym, silnym facetem z potężnym męskim wąsem, tylko młodym dzieciakiem, aczkolwiek zdolnym, niestety na troszeczkę tchórzliwym inżynierem. Tila nie jest już wojowniczką, za to jest czarodziejką. I z tego, co udało mi się obejrzeć, następczynią czarodziejki, która oryginalnie była strażniczką posępnego czerepu. Jest jeszcze Tarania. Tarania. Dobrze to powiedziałem. Tarania. Akurat jej to nie znam. Nie wiem, we franczyzie chyba jej nie było. Ale są też i starzy znajomi jak Evil-Lyn i Ricor. No i oczywiście ukochany przez jednego z kolegów, który znam, Beastman. Jako serial jest dość nawet dobrze zrobione, a tylko tutaj akurat nie podoba mi się dysproporcja He-Mana. O ile w animacji wygląda to ok, To tu zostało to troszeczkę jakoś, nie wiem czy, nie to, że niechlubnie, tylko po prostu jego głowa nie pasuje mi według mnie do całej reszty. I ogólnie sam jego wygląd i rysowanie mięśni. Wiem, że to jest takie głupie czepianie, ale przez to jakoś mi się to niezbyt, no... Niezbyt mi się przyjemnie oglądało, jak walczy. No czasami mam po prostu wrażenie, że tak naprawdę He-Man jest jeszcze większym drewnem niż bezimienny z Gothica. Ale za to Szkieletor się też potrafi bronić. Co prawda jego model też jakoś nie powala, ale mimika twarzy też bardzo mi się podoba. No i w sumie jego wygląd też wcale nie jest taki zły. Oczywiście podoba mi się również ta konwencja chaosu, dzięki czemu... I teraz uwaga, książę Keldor to tak naprawdę Szkieletor. Tak, bardzo było trudno się tego domyślić, tak samo jak wielu, wielu, wielu mieszkańcom Eterni w starej serii. Nikt nie mógł się zorientować, że tak naprawdę Adam to He-Man. Wcale nie są w ogóle do siebie podobni. Chociaż w przypadku Keldora mogła nastąpić bardzo drastyczna operacja plastyczna. Jeżeli chodzi o same animacje, naprawdę są według mnie zrobione naprawdę świetnie. Mimo tego, że to 3D, to widać tutaj o wiele większy budżet. I widać było, że Netflix tutaj próbował faktycznie tego He-mana nowego spróbować lepiej opchnąć niż w przypadku, no, <laughs> Revelations. I tu akurat na ten moment ten reboocik sprawdza się znakomicie. Akcja jest wartka, dobra, fabuła nie jest co prawda zbytnio skomplikowana, ale pamiętajcie, że w tytule jest napisane, że są spoilery. Od razu przecież bohaterowie nie wygrywają i to mi się bardzo kurde podoba. Nie mogą być od razu przecież przekoksami. W końcu udało się to zrobić i zrobili w sumie tak jak w Revelations. Co prawda wtedy Szkieletor tak jakby wygrał i tutaj też tak jakby wygrywa, ale to nie oznacza kompletnego końca. To daje nam o wiele większe pole do popisu do tego, aby pokazać w końcu pełen potencjał marki He-mana. Jeżeli o mnie chodzi, to ta odsłona jest jedną z lepszych, nawet może od Revelation. Obejrzałem cały pierwszy sezon i bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że rozbudują o wiele lepiej wątek m.in. Tilly, no i samego Adama. A kto wie, może i nawet zrobią coś takiego, że cała rodzina królewska w Eternum będzie skrywała inną jeszcze tajemnicę niż tylko szerzenie Tajemnicy zamku Posępnego Czerepu. Jest naprawdę wiele możliwości. Tak samo Szkieletor. Teraz, kiedy już ma do dyspozycji całą armię oraz zamek, będzie mógł spenetrować dosłownie i co najważniejsze, Szkieletor będzie mógł przeszukać całą planetę i nie będzie musiał szukać jakiegoś głupiego miecza, ponieważ on sam znalazł potęgę, która będzie jeszcze silniejsza. To mi się bardzo podoba. Tutaj twórcy poszli między mrok a światło. Nie było coś takiego, tak jak w poprzednich He-Manach, że Szkieletor tak koniecznie chciał tą potęgę posępnego czerepu mieć dla siebie. Tu Szkieletor odkrył o wiele, według mnie i tak jak on określił, o wiele bardziej niebezpieczną, aczkolwiek moc, dzięki którą on sam będzie mógł okiełznać i dzięki której będzie mógł stworzyć jeszcze potężniejszą armię niż ktokolwiek mógł sobie wymarzyć. Więc jeżeli o mnie chodzi, He-Man i Władcy Wszechświata zostali jedną z największych i fajnych niespodzianek, jeżeli chodzi o tę markę. Błagam, zróbcie sezon drugi tak samo. Animacje transformacji też były super. Najbardziej mi się jednak podobał wygląd Beastmana. A, no i oczywiście, jak oni go nazwali? Żelaznościska. Nie pamiętam, jak po angielsku się nazywał, ale w każdym razie kurde, ich wygląd jest po prostu zajebisty. Mattel i Netflix postaraliście się. Naprawdę dziękuję, że ja mogłem sobie tego odsłuchać, jeśli chodzi o czołówkę. Czołówka to też jest po prostu złoto. Polska wersja, porównałem sobie nawet i z angielską. Polska bije kompletnie angielską na głowę. To jest po prostu cudo. To jest świetne. Nie da się powiedzieć po prostu inaczej o całej tej produkcji. Bardzo mi się podobało. Czekam na drugi sezon. A wy co możecie mi powiedzieć o nowym He-Manie? Jeżeli będziecie chcieli się podzielić ze mną opinią, napiszcie mi komentarz. Zapraszam też na Discorda, ponieważ do końca <laughs> kwietnia chciałem powiedzieć. Do końca września mamy konkurs na logo naszego ukochanego Discorda i YouTube'a. Pierwsze miejsce wygrywa 50 zł PaySafeCard, także lepiej się spieszcie i idźcie szybko na Discorda, żeby tam wysyłać pracę, a ja będę mógł wtedy was ocenić i będziecie mieli szansę zdobyć główną nagrodę. Także ja was wszystkich zapraszam na Discorda. Widzimy się w kolejnych odcinkach, na Facebooku też jesteśmy, dzięki czemu będziecie mieli lepszy dostęp do materiałów. Będziecie na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje na kanale. Także do zobaczenia na potęgę posępnego czerepu. Bywajcie!